Nadeszła długo wyczekiwana chwila. Arielka wychodzi za mąż. Lalilu pomoże naszej pannie młodej przygotować się do jej happy endu. Arielka potrzebuje najpiękniejszej sukni ślubnej. Potrzebujemy dodatków. Przyklej kryształki na środku i po bokach bluzki. Przewiąż jej talię satynową wstążką. Potrzebujemy też welonu. Przyklej małą muszelkę gorącym klejem do kawałka tiulu. I dodaj spinkę. Załóż spinkę na włosy. Co za piękna panna młoda! Arielka wygląda cudownie w swojej sukni ślubnej. Nie mogę się doczekać, aż mój książę zobaczy mnie przy ołtarzu. Ślub odbędzie się na tropikalnej wyspie. Będzie blisko podwodnego królestwa Arielki. Eryku, czy bierzesz sobie Arielkę za żonę? Tak. Arielko, czy bierzesz sobie Eryka za męża? Tak. To był bajkowy ślub. I wkrótce Arielka dowiedziała się, że będzie miała dziecko. Zróbmy miseczkę dla Dzidzi. Weź szklany kamyczek i przyklej do niego małą muszelkę gorącym klejem. Użyj niebieskiej farby akrylowej, żeby obrysować muszelkę. Teraz to ulubiona miseczka Florki. Florko, zrobiłam ci deser. Włóż mi go do miseczki. Bardziej mi w niej smakuje. Ale jesteś słodka. Zróbmy żelowy materacyk. Weź kawałek plastikowej folii. Weź slime i różne rodzaje brokatu. Posyp go brokatem jeden po drugim. Ale się błyszczy! Ugnieć slime i podziel go na małe paseczki. Spójrz na te błyszczące niebieskie robaki. Włóż je do środka folii. Zaklej jedną krawędź dwustronną taśmą i zawiń ją w ten sposób. Przetnij po przeciwnej stronie i gotowe! Florka bawiła się z jej ptaszkiem, kiedy weszła Arielka z Erykiem. Mam dla ciebie niespodziankę, Florko. Oto nowy, żelowy materacyk, żebyś miała gdzie spać, zanim przyjedzie twoje nowe łóżko. Juhu, ale fajnie! Czas do spania, kochanie. Dużej rodzinie potrzebne jest piętrowe łóżko. Wytnij elementy ze styropianu. Pomaluj je na miętowo. Użyj patyczków od lodów do zrobienia ramy. Użyj 4 dłuższych i 2 krótszych patyczków. Górne łóżko wymaga barierki. Co mamy zrobić z tymi patyczkami? Zrób kołyskę z drewnianych patyczków i mieszadełek do kawy. Rama jest gotowa. Musimy ją teraz tylko pomalować.
Przyozdób łóżko pomponami. Przyklej kawałek dekoracyjnej wstążki do mierzenia wzrostu dzidzi. Przyozdóbmy łóżko gwiazdkami, muszelkami i kamyczkami. To idealne łóżko dla syrenki. Potrzebujemy materacy do łóżek. Odetnij zbędną część gąbki. Zakryj ją bawełnianym materiałem. Użyj koronki do drugiego materaca. Dodaj drabinkę i piętrowe łóżko jest gotowe. Florko, powiedz dobranoc dzidzi. Czas do spania. Słodkich snów, maluszku. A teraz zróbmy wózek. Ugnieć piankolinę i zrób taki kształt. Dodaj drut po bokach i zagnij go. Odetnij zbędną część materiału. Zegnij drut, żeby zrobić daszek. Przyklej wodoodporny materiał gorącym klejem i zabezpiecz wszystkie zagięcia. Przyozdób krawędzie wstążką. I wyłóż wnętrze wózka poszewką. Dodaj wiszące zabawki, żeby dzidzi się nie nudziło. Dodaj metalową figurkę i drewniane i ceramiczne koraliki na sznurku. Zawieź wiszącą zabawkę w wózku. Teraz dziecko będzie lepiej się bawić podczas spacerów. A teraz zróbmy torbę do wózka. Zrób nacięcia na zielonym papierze piankowym. Nanieś krople gorącego kleju na boki i zostaw do wyschnięcia. Weź kawałek foamiranu z dziurką i przyklej go. To będzie paczka mokrych chusteczek. Zrób małe chusteczki z ręcznika kuchennego. Złóż je i włóż do torby. Pomaluj torbę miętową farbą. Zrób falę dwustronną taśmą klejącą. Nanieś białą farbę na gąbkę i odciśnij ją na fali. Po ściągnięciu taśmy przyozdób niebieskim brokatem i użyj jaśniejszego koloru na krawędziach. Dodaj trochę farby akrylowej i voilà! Teraz potrzebujemy tylko rączki. Przymocuj muszelki po bokach. Nasza torba jest gotowa. Teraz mama i dzidzia zawsze mają wszystko pod ręką. Zróbmy krzesełko dla dziecka. Narysuj części na zielonym papierze piankowym. Złącz dwie identyczne części gorącym klejem. I przyklej cienką lamówkę. Przyklej kolejny kawałek do koronki. Weź trochę drutu. Zegnij go. Oklej nogi krzesła papierem piankowym, żeby się nie ślizgały. Włóż dwa druty w siedzenie, żeby można było przymocować ramę.
Super, krzesełko jest prawie gotowe. Musimy tylko pomalować krzesło na niebiesko i mniejsze części na biało. Czas na obiad. Arielka wsadza Dzidzię do nowego krzesełka. Ale z ciebie dzisiaj, kochana Dzidzia. Teraz możemy zawsze używać krzesełka. Tu masz buteleczkę. Picie wody jest bardzo ważne. Przeróbmy starą buteleczkę zabawkę na butelkę dla Arielki. Pomaluj butelkę na biało. Pomaluj dół miętową farbą akrylową. I zrób srebrne łuski. Użyj tych samych kolorów na nakrętce. Nasza buteleczka Arielki jest gotowa. Maleństwo, nie smuć się. Przystańmy na chwilę. Też muszę napić się wody. Zróbmy teraz półkę latarnię. Zrób otwór w pustej butelce po balsamie. Owiń ją czerwonym papierem piankowym. Przyklej białe paski wokół butelki. Oklej pudełko od środka papierem z motywem muszelek. Potnij patyczki od lodów na 4 części. To będą nasze półki. Wytnij okrągłą dziurę w papierze piankowym i połóż ten kawałek na górze. Przyklej skórzany pasek po bokach. I dodaj srebrny rzemyk. Przyozdób latarnię rzędami kamyczków morskich. Użyj 3 stożków z papieru piankowego do zrobienia dachu. Włóż światełko LEDowe do środka. Dodaj na wierzchu flagę. Nasze półki są gotowe. Teraz wszystkie zabawki mają swoje miejsce. Chodź, kochanie, mama poczyta ci książeczkę. Ile tu pięknych muszelek i dekoracji. Zróbmy wiszącą zabawkę dla Dzidzi. Zrób dziury wiertłem i przełóż żyłkę przez muszelkę. Zawiąż supełek. Dodaj inne ozdoby. Duża muszelka będzie naszą główną częścią. Zrób hak z drutu, przymocuj sznurek i zawieź zabawkę. Arielka i jej siostrzyczka bawią się na dworze. Bobas musi się przespać. Florko, też chcesz się pobawić? Dzidzi bardzo się podoba. Zróbmy teraz basenik. Weź pusty plastikowy pojemnik i odetnij dno. Przyozdób brzegi cekinową wstążką. Przyklej papier ze wzorem wody do dna basenu. A parasol będzie chronił przed słońcem. Zakryj złączenie małym stateczkiem. Włóż kuleczki Orbis do środka. Weź cekinowy materiał. Wytnij odpowiedni kawałek. Zszyj wzdłuż krawędzi.
Zrób pasek ze sznura cekinów. Odrysuj szablon płetwy syrenki markerem. Wytnij dwie identyczne części. Zszyj je. Wypchaj poduszkę poliestrowym wypełniaczem. Przyszyj ją do bazy. Syreni ogon jest gotowy! Cała rodzina wybiera się na plażowe wakacje. Słońce, morze i piękne palmy. Jest cudownie! Dzidziu, popływaj sobie. Twój syreni ogon ci pomoże. Które pomysły podobały ci się najbardziej? Daj nam lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych filmików od LaLiLu.